Dzień dobry. Który dzisiaj jest? dwudziesty trzeci, tak?
Tak.
dwudziestego trzeciego września dwa tysiące ósmego roku. Jesteśmy u Magdy i Mai Zabraniak, czyli pięterko niżej. I Filipek ma tutaj wielką frajdę, proszę bardzo. A to jest Maja. Dzień dobry. Prosimy parę słów do mikrofonu. A to jest kamerka, która ci właśnie nakręca i zaraz będziesz mogła się zobaczyć tutaj. Kamerka. Kamerka. W aparaciku.
A teraz pokażemy, jak Filipek tańczy.
A teraz Filipek będzie tańczył. Tak jest. Uwaga.
Z tej strony. Nie zabieraj żaby. Teraz się robi. Widzisz, tak przed chwilą jeszcze raz tańczył, ale jak wyszłaś, ale...
Fajnie. Proszę bardzo. Jeszcze jedno ujęcie. Filipku, no tańcz. Kochanie.
O!
Halo? Filip? Filip? Filipku?
Teraz jest skupiony. Zobacz. Majcia.
No dobra. To dziękujemy za uwagę. Jeszcze jedno ujęcie. Kochanie. Filip. Filipku.
O Jezu, jak się uśmiecha.
Nie, on jest teraz tak zaabsorbowany, że po prostu...
Fifi, Filipi, Filipek.
Hej! <laughs>
Gu, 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 gu. A to jest właśnie <laughs> z Majką zawsze miałam, jak ona się uśmiechnęła,